Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską w E A F C dwadzieścia pięć. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy rozpoczynać od meczu z R B Lipskiem, a więc starcie pierwszej i drugiej najlepszej drużyny jak na razie w fazie ligowej Ligi Mistrzów. Zastanawiałem się właśnie nad tym, czy ten mecz grać, czy nie, ale postanowiłem, że w sumie sobie zagram. Jednak jest to ostatni sezon w karierze, więc w sumie możemy sobie tutaj na przykład takie spotkanie rozegrać. I w taki sposób, jeśli potencjalnie byśmy tutaj wygrali, no to oczywiście jesteśmy już bardzo blisko też zapewnienia sobie, no wiadomo, że jakby top osiem mamy już, no nie ma co się ukrywać, nie ma co ukrywać właśnie, że piętnaście punktów, już myślę, że teraz mogę powiedzieć spokojnie, że top osiem mamy, e, ale wolałbym zakończyć jak najwyżej, na pewno nawet na pierwszym miejscu. Może to nie da jakieś większe jakby, nie wiem, czegoś jakby, jakiegoś plusu czy coś takiego, ale fajnie byłoby na pewno i tak zakończyć na szczycie tej tabeli fazy ligowej. I takim składem oczywiście na to spotkanie sobie wyjdziemy. No i zobaczymy, czy będziemy mieli udany mecz z R B Lipskiem na wyjeździe, czy dam radę tutaj wygrać, czy dam radę może jakieś bramki postrzelać. Zobaczymy, właśnie wszystko się dowiemy już lada moment. I będziemy mogli rozpoczynać to spotkanie. Jude Bellingham z mocną, zbyt mocną dosłownie piłką do mnie. To wydawało mi się, że to wyjdzie za, za linię, ale nie. Elmas cały czas gra w Lipsku, to jest dość niesamowite, patrz na to, że to jest dwunasty chyba sezon i on cały czas w Lipsku gra. Więc na pewno tutaj stał się legendą. Ciekawe, tutaj właśnie spotkałem kogoś, kogo jeszcze bym potencjalnie kojarzył, że w rzeczywistości jest w R B Lipsku, nie wiem. Oj, teraz sobie wypuścił zdecydowanie za bardzo piłkę. Paris Brunner, to zawodnik, którego będę zawsze kojarzył przez karierę menadżera Schalke, jak robiłem w poprzednim jej. Uzun strzela, strzał był przyblokowany, Costa to łapie. Ale nie widziałem, nie ukrywam, że na dole ktoś tam jest. Nagle widzę, że Costa tak właśnie wyrzuca tam piłkę i przez chwilę pomyślałem, co on tam widzi, ale był tam jednak zawodnik na dole. Quenda, Bellingham. A i tutaj z tą piłką panowanie troszkę był taki lekki problem, to troszkę przeszkodziło. Elmas przyblokowany, Bellingham tą piłkę niestety nie da rady jeszcze zgarnąć. Chyba faulowałem, nie? Nie faulowałem? A też nie mamy piłki niestety, straciliśmy łatwo piłkę. Kaja.
Zobaczymy tutaj na podanie, ale nie było. Bellingham. Przyblokowany, jeszcze do tyłu podaje. Jeszcze do nas piłka. My oddamy strzał. To był strzał, który był po rykoszecie i tak patrzyłem, czy czasem jednak nie wpadnie jeszcze, ale nie. Gola nie ma na razie. Teraz piłka wybita. No tak, zawsze to się tak samo kończy praktycznie ta sama, jak tak będę próbował robić te strzały. Po prostu ta piłka ucieknie. Znowu normalnie. Ale to nie kliknę za jakoś, ale mam wrażenie tak, jakoś nie mogę właśnie tej piłki trzymać blisko. I ta piłka właśnie ucieka. Strzał i dobra próba, gola jednak nie będzie. Już możemy doskoczyć do nich. Ale nic z tego nie będzie. Jak na razie kilka szans było, ale cały czas oczywiście bramki nie ma. Quenda może do mnie. Za, troszkę się nie, nie byłem pewien co do tego, czy, czy podawać, czy strzelać i też coś tutaj właśnie no nie, niezbyt to dobrze zrobiłem po prostu. Za dużo miałem w głowie planów. Może teraz próba z daleka. No jest to niestety fatalna próba z daleka. Wiem, że mojego zawodnika stać na dużo lepiej niż taki strzał do złapania łatwy. To powinien być strzał dużo groźniejszy. Przejąłem piłkę, straciłem piłkę. Nioni przy piłce. Oj, teraz trzeba uważać na ten strzał. To był spalony. Właśnie nie wiedziałem, co tutaj wydarzyło się tak na koniec. Nie wiedziałem, czy to był rożny, czy była boczna siatka, czy coś tam wydarzyło, był spalony na koniec. Oj, to podanie tam, nie tam. To nie powinno tam pójść. Dobra, jest blok. Może jeszcze jedna okazja będzie. Quenda dostaje dobrą piłkę, tylko teraz, żeby się nie zatrzymał zbytnio, no już nie idzie tak na pełnej prędkości. Ta piłka nie przejdzie do Bellinghama. Jakoś nie może ta, podana, ta piłka podana w inny sposób, jakby tutaj myślę, że jakby podał przed tego zawodnika, może być Lipska, a nie za niego, to ta piłka mogłaby wtedy trafić do Bellinghama. No właśnie próbowałem tak, po, znaczy próbowałem po prostu niego podać, a ta piłka się była po prostu podana w złą drogą, może powiedzieć, tak bym to nazwał.
Długo piękne przejęcie piłki, tylko teraz wykorzystać, tylko ta piłka ucieka. Oczywiście, jak nie wiem co, ucieka cały czas. A dobra, teraz schodzimy. No to jest niesamowite naprawdę, to jest niesamowite. Ja naprawdę jakby no... To jest dosłownie jakbym wypuszczał piłkę. To jest dosłownie jakbym właśnie piłkę wypuszczał sobie. Nie mogę w ogóle biec, muszę je zwolnić, ale znowu jak zwolnię, to po dynamice w akcji jakby. Oj, to mogą być kłopoty. Świetna interwencja naszego obrońcy. Gdyby nie on, to tutaj pewnie była bramka. Ja nie mogę przyjąć piłki, bo od razu ta piłka zwieje mi. Jeszcze strzelimy, nie trafimy. Nie wiem, jakoś na razie to wykończenie kompletnie mnie siedzi w tym meczu. No i tutaj Jansen, błąd Jansena, bo on powinien być na górze cały czas. Jakby tam był, ta piłka by mogła do niego przejść. Bellingham. No i teraz biegniemy, teraz biegniemy. Mamy, mamy szansę tutaj coś zrobić. Jansen. Jeszcze strzelimy. Przyblokowany. Nie, nie wiem, naprawdę ciężko jest, jak nie wiem co w tym meczu. Bellingham. Przeszedł do Jansena. Nie ma, nie był na spalonym na pewno. Więc nie był? Był na spalonym? Naprawdę był na spalonym? Nie chcę mi się, nie chcę mi się tej powtórki, ale... No. A dobra, nie chcę mi się, <laughs> naprawdę nie chcę mi się tego szukać. No dobra. Na pewno musiał być na tym spalonym, ale właśnie byłem tylko ciekawy, jak mało. Wydawało mi się, że naprawdę był, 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 był jakby, nie wiem, maksymalnie jakiś naprawdę bardzo minimalny ten spalony. Teraz Jansen, ale gola nie ma. Ten mecz naprawdę byłby tak prosty, gdybym nie musiał właśnie, gdybym nie, gdyby ta piłka po prostu nie uciekała, po prostu by naprawdę byłoby to takie proste dla mnie, ten mecz. A to jest gol w końcu. To jest nasz obrońca, nie wiem to, który to jest, czy to jest Bush, nie wiem, który jest, bo stworzonych obrońców mamy, no samych stworzonych obrońców mamy praktycznie, więc ciężko mi ich rozróżnić, ale to jest Bush, trafia na jeden zero. W końcu jest bramka i to nasz obrońca dopiero musiał być tym, który strzeli. Czasami nawet tak się zdarza, że dopiero obrońca musi strzelić bramkę. Wydaje się, że jednak ten mecz na samym szczycie fazy ligowej Ligi Mistrzów ostatecznie jednak wygramy. Quenda. To podanie do Bellinghama było bardzo niepotrzebne. Ja to się w jednym momencie zatrzymałem. To mnie to szkoda. W pewnym momencie właściwie zatrzymałem.
To musi być gol. Quenda strzela na dwa zero. Tak długo biliśmy się tą pierwszą bramkę, a druga wystarczyło jakieś pięć minut i nagle potrafimy bez problemu. Praktycznie pierwsza nasza ofensywna akcja po tej, po tej bramce na jeden zero i już dokładamy kolejną. Quenda oczywiście miał najłatwiejsze, najłatwiejsze zadanie, jakie mógł mieć praktycznie. Mamy zmiany też w naszym zespole. Jeszcze kwadrans do końca. To będzie piłka dla nas. Czy nie? Jednak nie. Ta piłka tak wydawało się, że jest mocno, poda-, mocno podana, ale tak szybko zwolniła. Rożne dla nich, siedemdziesiąta ósma minuta. Costa piłkę złapie, teraz jeszcze tutaj do mnie jakby podał. Pięknie Costa, pięknie Costa. To było fenomenalne podanie od Costy. I to jest gol, tak jest. Bałem się o energię, potem się bałem właśnie o to, o te kroki, można powiedzieć, jak to będzie wyglądało, ale wszystko tutaj wyszło świetnie. No i to są trzy bramki w dziesięć minut. To jest taka definicja, że po prostu można powiedzieć, e, otworzyliśmy worek z bramkami dosłownie, bo tak długo czekaliśmy, a jak już pierwsza pada, to nagle wszystko tutaj spokojnie idzie. No i asysta to jest oczywiście Costy, który poprosiłem go piłkę i dał mi fenomenalną piłkę. Przerzut na drugą stronę. E, Nuamah, zawodnik chyba Lyonu, jeśli dobrze kojarzę w rzeczywistości. Tutaj był chyba spalony. Jeszcze próba, ale... A te strzały właśnie niestety są za bardzo w bramkę. Za bardzo w bramkę to jest na pewno. Żeby właśnie to było troszkę bardziej na dalszy słupek, tylko że zawsze tak celuję w takich sytuacjach. Czy to na dalszy, czy na bliższy po prostu, żeby to było bliżej słupka. Dobry blok. Może jeszcze jedna okazja z rożnego, ale nie wiem, czy mi kondycja to pozwoli. Oj, ta piłka uciekła prawie. Dobra. Już tak nie zdążymy. A może jednak zdążymy? I to jest gol jeszcze jeden. cztery zero.
Wow, kto by pomyślał po pierwszej połowie, że tutaj się skończy ten mecz wynikiem cztery zero? Ja na pewno się nie spodziewałem w ogóle, nic nie wskazywało na to, że będzie właśnie cztery zero tutaj na koniec meczu, a będzie tutaj. Dobra, podanie Jansena, tutaj była szansa, że może się to źle skończyć, ten mój ruch tutaj, ale udało się. I chciałem właśnie jakby strzelać z pierwszej piłki, czułem, że jak zrobię ruch naprzód, to ta piłka i tak pójdzie, że bramkarz ją złapie, więc chciałem pójść na dół właśnie, potem też wiedziałem, że nie mogę zrobić kroku naprzód, bo ta piłka ucieknie. A więc wygrywamy ostatecznie cztery zero, absolutnie zniszczyliśmy Lipsk. Patrząc na to, jak ten wynik tutaj wygląda, to nikt by nie pomyślał, że to jest starcie pierwszej i drugiej najlepszej drużyny. No my jako jedynka wyglądamy, ale Lipsk nie wygląda jako najlepszy, jako druga najlepsza drużyna, jak na razie w fazie ligowej Ligi Mistrzów. Kolejny mecz będzie z Deportivo. Starcie pierwszej i ostatniej drużyny w tabeli La Liga w tym sezonie, więc wiadomo, że my sobie ten mecz pominiemy. Przez przypadek wyszedłem tutaj sobie z tego zapisu, ale mniejsza o to. Wracamy do tego, co tutaj jest przed nami, czyli właśnie ten mecz z Deportivo. Tutaj oczywiście oczekuję łatwego zwycięstwa i trzech punktów. No trzy punkty są, a nie dla nas. My mamy bramkę i czerwoną kartkę. No super. To naprawdę zagraliśmy mecz niesamowity. I Villarreal, no to na duży mecz będziemy pauzowali, niestety. Szkoda, szkoda bardzo. Zobaczmy, co się zdarzy, co się tutaj wydarzy w meczu z Villarrealem. Jansen za mnie w ataku. Wygrywam ze cztery jeden, no i pięknie. Tutaj przynajmniej trzy punkty są. Bo naprawdę, porażka z ostatnią drużyną w tabeli. To jest taka typowa symulacja w tej grze, naprawdę. Super puchar, no to... No to jest coś, co jeszcze nie wygrałem, nie ukrywam, więc jestem zainteresowany tym. I fajnie, że jestem na ławce, bo nie muszę grać tego meczu całego. Dobra, wejdę, wejdę na, nie na cały mecz, bo jednak normalnie, gdybym miał super puchar już wygrany, nie interesowałoby mnie to, ale to jest moja jedyna szansa na wygranie Superpucharu Hiszpanii, dlatego chcę oczywiście tą szansę wykorzystać i wygrać Superpuchar. W taki sposób, no to naprawdę w Realu jedyne, co by mi zostało do wygrania, to w sumie nie, no to już nic, no bo Liga wygrana, Puchar wygrany, więc teraz byłby to Superpuchar, bo jak wiemy, no Liga Mistrzów to wygraliśmy, ale to nie jest jakby coś, co tylko można w Realu. Tak samo Superpuchar UEFA to nie są jakby puchary, które możemy tylko wygrać w Realu. A no wiadomo, że jeśli chodzi o Superpuchar Hiszpanii, Puchar Hiszpanii, e, Ligę Hiszpańską, to wiadomo, że możemy tylko w zespole z tego kraju zrobić, więc, więc w poprzednich drużynach, drużynach nie mogliśmy tego zrobić, dlatego tutaj właśnie na tym mi zależy, żeby, tą, żeby ten Superpuchar wygrać, żeby mieć właśnie wszystko odhaczone, co mogłem. E, jeśli chodzi o Superpuchar Hiszpanii, jeśli chodzi znaczy o kraj, no to właśnie, żebym miał wszystko wygrane. Piłka, mam faul był. Tak, no to nie był faul, że kliknąłem kółko, tylko po prostu biegłem i wbiegłem w niego.
George przy piłce. Czy Quenda jest na spalonym, czy nie? Nie patrzyłem zbytnio, ale pokazał mi jakby rękę, więc podałem i nie byłem spalonym. Dużo miejsca, strzał, nie ma bramki jednak. Jeszcze dułem, atakuje tego, presuje tego zawodnika, jednak on i tak wychodzi z piłką. Jeszcze Bellingham próbował, ale jednak Petrów ma teraz piłkę. George atakuje. Będzie strzał z daleka, będzie podanie, ale niecelne podanie. Cały czas jeden zero, więc jeszcze mają szansę oczywiście, dlatego trzeba strzelić na dwa zero i zamknąć to spotkanie. Piękne podanie do Quendy. A jednak ten zawodnik niestety nie obchodzę obok niego, ale teraz jeszcze mam piłkę i też niestety nie jestem w stanie tego wykończyć. Szkoda, szkoda bardzo tego. No tutaj tak z mojej perspektywy wydawało mi się, że Due zgarnie tę piłkę, ale, ale nie. To podanie było do mnie głupie, prawda? No przecież zawodnicy są koło mnie dosłownie, ja nie miałem jak to tej piłki cokolwiek z tym zrobić. Strzał z daleka, dobra interwencja, nie będzie różnego. Tylko właśnie, no właśnie do niego. Bellingham na spalonym, ale Quenda nie jest na spalonym. Czemu ta gra nie może logicznie pomyśleć, do kogo wolę w tej sytuacji podać? Do gościa, który jest na spalonym, czy do gościa, który nie jest na spalonym? George. George przy piłce ponownie. Cały czas przy piłce George Garcia. Mogą mieć kłopoty, ale nie będą nawet nie oddał strzału. Jude Bellingham. Bellingham, dobre podanie, strzał, gol. Myślałem, że będzie to przyblokowane. To tak się troszkę obawiałem, że to może być przyblokowane, jakby to ta próba mojego strzału, ale się tutaj nie, nie było żadnego bloku, więc jak już to widziałem, to byłem pewny, że oczywiście strzelimy. Jak już to widziałem piłkę w siatce, to wiadomo było, że już nic nam tego gola nie zabierze i też nic nam już nie zabierze awansu do finału Superpucharu Hiszpanii.
Jak dla mnie szczerze, Super Puchar Hiszpanii, chyba we Włoszech też tak jest. Dla mnie nie powinno coś takiego, coś takiego być grane, aby cztery drużyny. Według mnie Super Puchar Hiszpanii zawsze powinien być to mecz, gdzie to gra zwycięzca ligi kontra zwycięzca Pucharu Kraju. A jeśli to samo jakby wygra jedna drużyna, to drużyna, która na przykład była druga w La Lidze, albo, albo która była w finale Pucharu Hiszpanii przegra. Według mnie tak powinno to po prostu wyglądać, a nie te cztery drużyny. Jeszcze będzie strzał, no i taki, taki gol, który nie chciałem, żeby wpadł, ale, ale wpadł niestety. Szkoda tego, że daliśmy im strzelić, ale przynajmniej i tak chyba damy radę utrzymać to. Chyba, chyba nic głupiego nie zrobimy. Quenda, nie, tak nie, miałem mówić, że Quenda zszedł, bo wydawało mi się, że zszedł, oj, to podanie jest okropne. A Quenda po prostu szedł do środka bardziej. George atakuje. Ten wślizg to już naprawdę był okropny. Słuchaj, interwencja Kosty, ale ma piłkę, ma piłkę. Jak on tą piłkę złapał, nie mam pojęcia, ale nasza obrona naprawdę prawie odwaliła niesamowicie. Tutaj naprawdę, to powinno być dwa jeden, dwa dwa, to powinno być dwa dwa. I to powinno być, yy, no, dogrywka była to chyba, albo karny, nie, karny chyba od razu. Strzał z daleka, no właśnie, to jest strzał na dalszy słupek, to jest po prostu środek. Strzelanie z daleka jakoś, nie wiem, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku chyba o tym, w tym roku normalnie jest mniej celne dla mnie. Powiem, że celuję tak samo, strzelam tak samo, to coś ewidentnie jest problemem w grze, skoro ja to robię to samo. Nie ma gola, będzie za to rożny. Mamy już awans na pewno oczywiście. Strzał z główki, gola dalej nie będzie, ale jeszcze tutaj próbujemy. Jeszcze tutaj może podanie, jeszcze spróbujemy. Kolejny rożny nie będzie chyba, bo to będzie koniec. Tak jest. Kończymy, mamy awans oczywiście, więc to jest dla nas najważniejsze, że Super Puchar Hiszpanii będziemy grali, że będzie znaczy grali w finale Super Pucharu Hiszpanii. Czy będzie to Barcelona, czy będzie to Atletico, czy będzie to może ktoś inny? Zobaczymy w sumie. Atletico. A nie, to jest Copa España. Czyli w Super Pucharze Walencja, dobra. Jest na rezerwie, co też mi jakoś nie przeszkadza, bo ja powiem tak, same mecze jakby te na przykład mnie jakoś niesamowicie nie ekscytują. Mnie tylko ekscytuje potencjalne podniesienie pucharu. No i to mi się bardzo podoba. Wejdziemy sobie na pół godziny, gdy mamy właśnie prowadzenie, takie, takie mi się podoba, bo jakoś nie potrzebuję tutaj być od początku. Ważne, że tutaj prowadzimy. Jakbyśmy nie prowadzili oczywiście, to wiadomo, by, żeby zrobiłbym trening i byśmy grali od początku, ale jak nie muszę, no to, to łatwiej dla mnie tak naprawdę.
Gdzie my to gramy? Gramy na Mestalla? Czy to jest Mestalla? Gdzie to jest? Ten stadion wygląda jak właśnie Betis. Właśnie miałem mówić, że jak Betis albo Mestalla. Nie ukrywam, że jakoś tak stadion łatwo nie jest mi mega rozpoznać, jakby jak tak popatrzę na stadion, ja to nie, nie będę każdego stadionu wiedział, ale tak właśnie mi to wygląda troszkę ten stadion Betisu, który według mnie jest naprawdę bardzo fajny. Ślizg i piłka dla nas. Oj, był spalony, czy nie był? Był jednak ten spalony, szkoda. Ten ślizg mógł być ryzykowny. Gomez strzela, łapie Costa bez problemu. Mbappe tutaj na boisku, nawet nie zauważyłem tego. Nie, no, no przecież no. Trzeba myśleć, trzeba myśleć. Poprosiłem podanie, ale jak nie byłem na pozycji spalonej. Więc potem już nie chcę. No przecież no po co chcę piłkę, jak jest na pozycji spalonej. Bellingham ma uraz jakiś. Jakaś kontuzja się pojawiła. Strzał z daleka. No przynajmniej było to na dalszy słupek, więc to już progres w wykonaniu gry, że przynajmniej ten strzał nie jest bramkarza. A, chciałem to jakoś się wbić, nie było jednak szans. To jest właśnie ten problem, że nie mogę jakkolwiek przyspieszyć w żadnym momencie. Nie mogę przyspieszyć, bo jak przyspieszę, to ta piłka po prostu mi ucieknie i, i będzie po akcji. Dobra, to jest świetne przejęcie piłki. Jansen może to wykończyć. Aj, niestety się nie udało. Chyba to jest Jansen. Chyba to jest Jansen. Nie jestem pewny na sto procent, jakby kto wchodził za Mbappé. Ale wygląda jak Jansen. No dobry pas byłby to, gdyby nie tak mocny. Czemu tyle siły? Czemu tyle siły? Naprawdę jakby no nie był daleko ode mnie, więc nie powinno być ciężko ocenić, jak to siłowo podać. A to było tak, to było tak zdecydowanie za mocno.
No i teraz tylko właśnie podał do tyłu i niecelnie. Trochę mnie denerwuje naprawdę, jak oni grają, jakby w sensie ten, to rozgrywanie akcji jest to troszkę denerwujące. Bellingham, to powinno być już dawno piłka naprzód. A dobra, Due czy będzie pierwszy? Nie będzie pierwszy, ale jeszcze walczymy. No nic z tego. Oj, ten jeden, nie mam, ale to jest właśnie to, jest to, o czym mówię. Dosłownie nie mogę przyspieszyć, bo to się dzieje, ta piłka tak ucieka. I właśnie tutaj przyspieszyłem i tak, bo myślałem, że może jednak ten krok nie będzie aż tak potężny, a ja robię takie kroki ogromne, jak nie wiem nawet w sumie kto. Costa łapie piłkę. Dobrze, jeszcze zdążył podać, zanim nie było spalonego. No ale właśnie tak to jest. Tak się właśnie rozgrywa tutaj akcję, jak biegnę. Na pewno nie będzie to mecz, który będę dobrze wspominał. Jedyne, co będę wspominał, to to, że mam nadzieję, że, że za chwilkę będę mógł podnieść trofeum Superpucharu Hiszpanii. No i to jest niedobre podanie, no ponownie. Naprawdę, granie w tym meczu jest tragedią, po prostu jest tragedią. Jak dobrze mamy prowadzenie jeden zero. Ale ten mecz naprawdę na, najszybciej zapomnieć trzeba. Rodrygo to jest? To jest ten Rodrygo? To jest nasz, można powiedzieć, Rodrygo? Nasz w sensie oczywiście Realu Madryt. Jeszcze nabite, ale nic z tego. Aha, no dobra. <laughs> Ciekawa rozegrana akcja, na pewno. Teraz jeszcze próba. Nie ma gola. Jak tak widziałem, że ta piłka przeszła obok bramkarza, to myślałem przez pół sekundy jakieś, niecałe może pół sekundy, że to może wpadnie.
Kończmy, kończmy ten mecz, kończmy tą tragedię, <laughs> naprawdę, kończmy, bo to jest okropne. No i koniec. Wygrywamy, Super Puchar Hiszpanii jest nasz, a więc kolejne trofeum do gabloty trafia, kolejny, pierwszy, można powiedzieć, puchar w karierze, bo to jest puchar, którego jeszcze nie wygraliśmy, więc no to jest, można powiedzieć, koniec, jeśli chodzi o takie możliwe puchary. Już wszystkie puchary, jakie m- mogliśmy wygrać, no to już wygraliśmy oczywiście, bo żadnego nowego do końca kariery nie wygramy. Więc jedyne, co właśnie mnie interesuje, to ten puchar. Chcę zobaczyć tą celebrację tylko i tyle, bo ten mecz właśnie był po prostu okropny. Jude Bellingham, nasz kapitan, podnosi to trofeum. I możemy iść dalej. A zobaczymy, czy, czy tutaj będziemy robili, ale pewnie za dużo nie będziemy robili. Pewnie będziemy powolutku kończyli, powolutku będziemy kończyli właśnie ten odcinek. No Copa de España z Atletico, no to właśnie pewnie będzie mecz, który może i nawet zagram, no bo nie wiem, wygrałem Puchar Hiszpanii, ale jednak derby Madrytu. Myślę, że może będzie ciekawe zagrać, więc zastanowię się, zobaczę. Na pewno będę kończył teraz i zastanowię się. Może zagramy, może nie. Zobaczymy. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!